I wypierdolili dalej, było po temacie.
Bardzo prosimy opowiedzieć, od kogo ten bukiet śliczny między fotelami i jak wam rajd poszedł.
To bukiet dostałam od mojego zespołu, z którym jechałam. Rajd jechaliśmy czysto, żeby sobie potrenować przede wszystkim jazdę nowym samochodem, bo największym Wyzwaniem w tym rajdzie to był właśnie samochód i ogarnięcie kłowej skrzyni biegów i szpery. No i zabrakło trzeciej pętli, bo na drugiej już mi się zaczęłam się dogadywać z samochodem i było coraz lepiej.
Jakie plany na dalsze starty?
Na pewno tym samochodem pojedziemy rajd rzeszowski. Jeżeli uda się zebrać jakiś większy budżet, to coś jeszcze w międzyczasie. Na razie Rzeszów jest pewien.
Dziękuję bardzo.
Klubu założonego przez Tomasza Kuchara. Załoga Bzyl-Domański dojechała do nas na miejscu 9. w klasie 8. Witamy pierwszą kobietę na mecie 40. rajdu Świdnickiego Krause.
Kobietę, która kierowała samochód podczas tego rajdu. Duże brawa, duże gratulacje.
Powiedz, moja droga, jakie wrażenia z trasy i z rywalizacji z facetami?
No jak zwykle dobre i dla mnie tutaj cały trud tego rajdu to był przede wszystkim nowy samochód, który musiałam jakoś ogarnąć.
Powiedz, jak spisał się pilot?
Jak zwykle bardzo dobrze.
Duże brawa! Duże brawa dla załogi Bzyl-Domański, załoga z numerem 139. Izabela Bzyl i Jakub Domański w barwach Rejland.
A przed nami kolejna załoga, załoga numer 140, Maciej Palion i Mateusz Fortuna.